Halo, halo?
Mm, Gogo?
No, siema. No.
No, siemanko, dobra, już ci puszczam.
User in your channel started recording. User in your channel started recording.
Dobra, jesteś gotowy?
No.
Dobra, to uwaga. I to chyba, chyba ostatni uczestnik, czy ktoś jeszcze by chciał śpiewać, nie? Dobra, e, jak ktoś by się jeszcze zostawał, to proszę ustawić przed nickiem. Uwaga. I e, Simon w tym momencie puszczam i zaczynamy.
To z bani, to gang z Albanii, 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 to gang z Albanii. Otwieraj drzwi i V I P nam dawaj loże. Przyszli tutaj kilka świniek, się tarzają po podłodze. Polej wódki braciom mym, a dla mnie z pomidorów soczek. Zabierz swój, swój świński ryj, bo jesteś brzydka, już patrzeć nie mogę. Przebijemy dzisiaj trochę siana w klubie gogo. Jesteśmy wulgarni, szczególnie ten z pociętą mordą. Kręć swą dupą, a ty bracie do tego skacz. Gang z Albanii, na ram pam pam pam, ram pam pam pam. My robimy rap, bon rap the bass. Rap subscribe, blues i jazz. My robimy też la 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 li la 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 la. La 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 li la li la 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 li la. Bi nad głową, bi bi bi, a nad głową kredu po swoją, kre kre kredu po swoją. Skaczy z Albanii kowboja, ony go go. Wszędzie się czuje dobrze, ale najlepiej w klubie go go. I, i a nad głową kręć dupą swoją, kre kre kręć dupą swoją. Taczy z Albanii kowboja, <laughs> go wszędzie się czuje dobrze, ale najlepiej w klubie go. I buci bacio, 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 buci ci buci bacio, buci bacio, buci bacio, buci bacio, buci bacio. Stoi na ulicy z parasolem i ma bardzo zmęczoną dokładą twarz. W miesiąca w klubie go-go, w innych klubach staż. <laughs> To na w dół. Kabaret nagrywania na czele król.
Róż. Niech żyje król. Na ruki, na swoich.
Okej, okay, Simon, dziękujemy.
No, trochę tam z tekstu zapomniałem.
No wiem, niestety się zgubiłeś, ale to się każdemu zdarza, no wiesz, chyba, szczerze mówiąc, jest na kanale trzydzieści osób, więc każdy by mógł się naprawdę zgubić, więc yy, jestem ci bardzo wdzięczny.
No, tam, wiesz. No, stresik, stresik, wiesz.
Da, okej, dobra.
No, spoko, spoko.
Więc tobie zabieram Majka i
Nie ma za co.